W Piasecznie spotykamy się po raz siódmy tutaj na, na Gosirze, wcześniej w De Silvie. Bardzo, bardzo przyjemnie nam się pracuje z, i z Gosirem, i z miastem, i tutaj z mieszkańcami Piaseczna. No z wystawcami, nie będę ukrywać, mieliśmy troszkę problem w związku z tym, że, że powstała trochę panika związana z epidemią panleukemii w okolicach Warszawy, co niekoniecznie jest prawdą. Także mamy troszkę mniej kotków niż zazwyczaj, natomiast mieszkańcy Piaseczna jak zwykle dopisali.
Można powiedzieć, że wystawa tych kotów rasowych w Piasecznie jest imprezą udaną.
Jest udaną imprezą, jest imprezą przede wszystkim cykliczną i mam wrażenie, że mieszkańcy Piaseczna przyzwyczaili się i czekają na nas. Co roku czekają ludzie, przychodzą często ci sami zwiedzający, których już poznajemy z twarzy.
Czy to trzeba mieć charyzmę, żeby mieć kota w domu?
Nie, nie trzeba mieć żadnej charyzmy, trzeba kochać zwierzęta, nie tylko koty. No i trzeba być dobrym człowiekiem. Koty wyczuwają e, ludzi, to są bardzo emocjonują-, emocjonalne zwierzęta e, i trzeba, trzeba chcieć go mieć.
Jakieś takie dziwne stroje macie Państwo tutaj dzisiaj. Czy mogłaby Pani nam e, rąbka tajemnicy uchylić? Dlaczego?
Oczywiście, to już też nasza kolejna tradycja od kilku lat. Od kilku lat na naszych wystawach, piaseczyńska wystawa jest wystawą szczególną i jest to wystawa tematyczna. W tym roku wybraliśmy temat baśnie Tysiąca i Jednej Nocy, stąd te nasze dziwne, trochę arabskie stroje.
Proszę mi powiedzieć coś więcej o kotach. Jakie tutaj mamy koty? Co tutaj charakterystycznego, takiego wyjątkowego jest tu, a nie gdzieś indziej?
Charakterystyczne dla tej, dla tej wystawy jest to, że przyjeżdżają rzeczywiście koty z różnych stron Europy i przyjeżdżają też często bardzo ciekawe koty. Są to koty, których u nas na przykład w ogóle nie ma. Tradycyjnie najwięcej jest kotów brytyjskich krótkowłosych. My też jesteśmy kotem, który w nazwie ma kota brytyjskiego, więc większość i naszych członków, i naszych wystawców są to hodowcy kotów brytyjskich, ale mamy koty szkockie, są i Maine Coony, są też Devon Rexy, ale na przykład przywieziono z Estonii koty kurylskie bobtaile, które właściwie w Polsce w ogóle nie występują. Jest to bardzo interesująca rasa, jest to rasa naturalna, o bardzo charakterystycznym wyglądzie. Nie dość, że jest to kot bardzo masywny, muskularny, jest to kot prawie bez ogona, bądź też ze szczątkowym ogonem, który, żeby było ciekawiej, jest, nazwijmy to w cudzysłowie, połamany.
Nazwa tej wystawy, Międzynarodowa Wystawa Kotów Rasowych, ma swoje uzasadnienie. Mamy wystawców praktycznie z całej Europy.
Zwykle tak, w tym roku jest też ich troszeczkę mniej, ponieważ mamy wystawców tylko z Litwy, z Estonii, z Polski i z Belgii. Ale jednak są, są to wystawcy z innych krajów. Są często też koty importowane z innych krajów, bądź też prezentowane e, przez naszych wystawców, a pochodzące, przywiezione specjalnie na tą wystawę z innych krajów.
Wystawa, ale też i konkurs. Po co się robi takie konkursy?
Te konkursy głównie są dla nas hodowców, mają na celu utrzymanie wysokiej jakości i standardów kotów rasowych, żebyśmy, żebyście właści-, żeby państwo, którzy chcą kupić kota rasowego konkretnej rasy, wiedzieli, że ten kot rzeczywiście spełnia jakiś tam standard. My mamy według na-, opisane, jak dany kot powinien wyglądać. Powiem na przykładzie kotów brytyjskich, bo, bo, bo to jest najpopularniejsza rasa. Wszyscy wiedzą, że jest to kot okrągły, ma okrągłą głowę, okrągłe oczy, bardzo charakterystyczne pluszowe futro, jak misie koala. No i ma też dość specyficzny temperament. Są to bardzo zrównoważone, bardzo spokojne koty, na ogół niskopodłogowe. I ktoś, kto szuka takiego kota, tego oczekuje. Wystawy mają na celu zweryfikowanie tego, czy nasz materiał hodowlany, na którym pracujemy, Spełnia ten standard. Ok, nie sprawdzimy zawsze za każdym razem temperamentu takiego kota, natomiast pod względem wyglądu możemy powiedzieć, że nasze koty są kotami brytyjskimi i kocięta, które się po nich urodzą, będą również prawdopodobnie, bo to też jest loteria, będą przypominały koty brytyjskie.
Wiem, że była pani niedawno na wystawie kotów rasowych y, w Chinach. A jak tam to wygląda?
Wystawa wygląda bardzo podobnie jak u nas, bo też są pewne standardy, które mówią w naszej organizacji. My jesteśmy reprezentantem World Cat Federation, które mówią, jak ma być zorganizowana wystawa, że mamy ocenę na stolikach, mamy możliwość zorganizowania konkursów dodatkowych i tak samo wygląda to w Chinach. Natomiast można zobaczyć absolutnie inne rasy kotów, których na przykład u nas się, u nas się bardzo rzadko spotyka. Tam bardzo popularne są koty bengalskie, koty abisyńskie, koty perskie. U nas tych kotów jest dość mało na wystawach. Są oczywiście i koty brytyjskie, i Maine Coony, i Norwegii. Tam za to nie, nie, widzi, nie widuje się Devon Rexów, które u nas na wystawach są. E, brytyjs-, koty brytyjskie są, ale są w kolorach e, innych niż u nas. U nas raczej pokazuje się koty w kolorach e, tradycyjnych, czyli koty niebieskie, liliowe, kremowe, rude. Tam są koty w kolorach niebieski złoty, czarny złoty. Bardzo interesujące kolory, zachęcam. Na wystawie też takie koty mamy.
Pani była z kotem w Chinach, czy s- sama?
Nie, ja byłam sama jako sędzia akurat. Miałam ten przywilej, że byłam sędzią na tamtej wystawie.
Czy kota łatwo jest utrzymać w domu, czy to trzeba też na coś specjalnie zwrócić uwagę? Bo łatwo mieć kota, tylko co później?
Koty jest zwierzęciem i wymagającym, i niewymagającym. Koty są bardzo czułe i emocjonalne, jak mówiłam wcześniej, więc one wymagają jakiejś tam interakcji z człowiekiem, potrzebują, żeby, żeby być w domu. Ale jednocześnie kot radzi sobie doskonale sam, więc jak my wyjdziemy do pracy na osiem godzin, nie jest to dla niego aż tak bardzo bolesne, ponieważ one większość doby przesypiają. Utrzymanie kota w domu zależy od tego, co my chcemy mu zapewnić, jakiej jakości karmy, jakiej jakości żwirek. Wiadomo, że trzeba się liczyć z pewnymi kosztami, które są związane również z tym, że trzeba iść do weterynarza, kota szczepić. No, to jest żywy organizm, który też może chorować, więc może być konieczna wizyta u, u kociego specjalisty. No, trzeba się liczyć z wydatkami, tak jak jakby się miało kolejnego członka rodziny w domu, ponieważ te zwierzaki, które przyjmujemy pod swój dach, stają się członkami naszych rodzin.
Dziękuję pani bardzo.
O, bardzo ładnie, uśmiech.